A tymczasem okazuje się, że Bóg wie lepiej. Okazuje się, że Pan Bóg ma jakiś plan wobec naszego życia, jakiś pomysł, ja to nazywam marzenie, które wydaje się lepsze od tego, co my zaplanowaliśmy. I dlatego warto to marzenie, to co Bóg przygotował dla nas.
Bardzo serdecznie witamy księdza biskupa Artura Ważnego, który dzisiaj poprowadzi nas w warsztacie. Warsztat Bóg wie lepiej. Myślę sobie, że, że ksiądz biskup jest dobrą osobą, żeby powiedzieć, co Bóg wie lepiej, jak Bóg wie lepiej. Szczególnie nam, którzy przychodzimy do naszego pasterza, by słuchać jego głosu. Także oddaję już księdzu biskupowi głos. Dzisiaj jesteśmy bardziej na YouTubie niż na Zoomie. Ci wszyscy, którzy oglądają nas na Zoomie, oczywiście można być z nami również tam. Natomiast myślę, że dzisiejszy przekaz, dlatego że nasz warsztat odbywa się w ramach spotkania na żywo też, będzie lepszy po prostu na YouTubie, więc polecam osobom, które są na Zoomie, by się przesiadły, będzie lepiej. Dobra, dziękuję już. Zapraszam.
Może rozpocznijmy od Ewangelii, jeśli możecie, to powstańcie. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus, on bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański, wziął swoją małżonkę do siebie, lecz nie zbliżał się do niej, aż porodziła syna, któremu nadał imię Jezus. Oto słowo pańskie. Można usiąść.
O, będziemy mieć przygody. Z narodzeniem Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki Maryi z Józefem wpierw nim zamieszkali razem. Znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. To jest taki czas w życiu świętego Józefa, kiedy wydawało się, że wszystko jest poukładane. Już dokonał wyboru, Maryja też dokonała wyboru, przed nimi cudowne wspólne życie. Wiemy, że zaślubiny w Izraelu wyglądały w ten sposób, że najpierw była jedna część, potem druga część. Najpierw był Kiddushin, potem był Nizuin, czyli najpierw były takie zaślubiny, ale jeszcze nie mieszkali razem. On wracał do domu ojca, przygotowywał miejsce i po jakimś roku przychodził do domu żony, już żony, oblubienicy, i zabierał ją, żeby zamieszkiwali razem. I właśnie w tym czasie oczekiwania, kiedy jeszcze nie mieszkali razem, ale już byli poślubieni, pojawiła się nowa rzeczywistość. I myślę, że to jest takie zaproszenie dla każdego z nas. Czasem nam się wydaje, że już wszystko w życiu po jakimś czasie mamy ustalone, określone, zaplanowane po ludzku. No i nic, tylko po prostu realizować to, co zostało przez nas jakoś tam ustalone, wymyślone. Czy ożeniliśmy się, czy zostaliśmy kapłanami, czy też jakieś inne decyzje podjęliśmy. A tymczasem okazuje się, że Bóg wie lepiej. Okazuje się, że Pan Bóg ma jakiś plan wobec naszego życia, jakiś pomysł, ja to nazywam marzenie, które wydaje się lepsze od tego, co my zaplanowaliśmy. I dlatego warto to marzenie, to co Bóg przygotował dla nas, co wie lepiej, odkryć. I tu się pojawia problem, ponieważ nie zawsze jest to do końca jakby zgodne z naszymi oczekiwaniami, no bo skoro wybraliśmy już coś i wydawało nam się, że to jest najlepszy wybór, no to jak to potem jeszcze zmieniać, tak? My nie lubimy zmian jako mężczyźni, lubimy jakieś wyzwania, ale takie radykalne zmiany są dla nas bardzo trudne, więc nie po naszej myśli jeszcze. Stąd potrzebujemy jakiejś metody, jak się zmierzyć z tą propozycją, jak ją najpierw odkryć, a potem no, chcieć ją realizować. Więc ciągła potrzeba rozeznawania. Kiedy słuchamy papieża Franciszka, to odkrywamy, że on nas zaprasza do czegoś takiego jak do rozeznawania. Nie tylko dlatego, że jest jezuitą, ale także dlatego, że to jest no, nasze chrześcijańskie po prostu życie. Że ciągle potrzeba nam rozeznawać to Boże marzenie o naszym życiu, bo Bóg wie lepiej.
Bo Bóg zna wszystko, to co było, co będzie, wie wszystkie kroki, które nas czekają, a my tego nie znamy. My widzimy tylko do zakrętu. I, i tak czasem się boimy tam iść, bo nie wiemy, czy dalej droga poprowadzi. Tymczasem, no właśnie, jako wierzący mamy tę głęboką świadomość, że co prawda jest zakręt, ale w zaufaniu idziemy, ufając, że droga poprowadzi dalej. Więc ta ciągła potrzeba rozeznawania. I teraz pojawia się taki kłopot, ponieważ kłopot to jest takie trochę męskie, bo to jest wyzwanie, że mamy różne głosy, propozycje, które do nas docierają. Tak jakby cztery główne propozycje. Jest Duch Boży, który do nas mówi, jest mój duch, który do mnie mówi, jest duch świata, który też do mnie mówi i jest duch zły, który chce do mnie mówić. Jak to rozpoznać? Jak to rozeznać? Czy rzeczywiście jest to Boże lepiej dla mnie, czy może to są inne propozycje? Tutaj z pomocą przychodzi mi takie, taka informacja, którą niedawno przeczytałem, że w języku chińskim, może ktoś zna, nie wiem czy to prawda, ale podobno tak jest, że dużo zależy od intonacji. Kiedy ich słyszymy, jak oni mówią, to rzeczywiście chyba dużo od intonacji zależy, że, że ona jest taka czasem wznosząca się, opadająca, czasem na jednym takim tonie, a czasem jest taka modulowana. I w zależności od tej tonacji, intonacji, różne słowa co innego znaczą. Znaczy to samo słowo znaczy co innego. I czytałem taki przykład, że sama sylaba ma, sama sylaba ma inaczej wypowiedziana znaczy co innego. I ma może znaczyć mama. Kiedy inny, inną tonację użyjemy, intonację, wtedy może znaczyć koń. Może też znaczyć konopie, albo może znaczyć przekleństwo. To samo słowo, czy ta sama sylaba, inaczej wypowiedziana, w innej intonacji, może znaczyć coś innego. I teraz ta propozycja, która mi się jawi, jakieś zadanie do wykonania, właśnie jakaś droga do przejścia, czy to rzeczywiście jest Pan Bóg, czy to jest mama, tak, coś dobrego, czy to może jest koń, czyli coś związane z moim duchem, a może to jest konopie, może są to konopie związane z duchem świata, a może to zły duch mówi i to jest przekleństwo tak naprawdę. Papież Franciszek tak pięknie napisze, czy to jest dobre wino, nowe wino, to co mi proponuje ta sytuacja, która przede mną, czy to jest ocet, czy to jest zepsute wino. Ale na początku ja tego jeszcze nie wiem. I teraz muszę się w tym odnaleźć. To są te trudności, to są te ograniczenia, z którymi muszę się zmagać. Bo przychodzą do mnie te głosy. Tylko teraz jak to wszystko odczytać? Zwłaszcza że w dzisiejszym czasie jest to o wiele trudniej, bo, bo jest więcej chaosu, zamieszania i, i nie umiemy się do końca odnaleźć. I dlatego takie głębsze życie duchowe jest nam potrzebne i właśnie jakaś metodologia, jakieś kryteria, jakaś e, definicja tego rozpoznawania tych różnych trudności, które mogę napotkać, by rozpoznać to, co jest lepsze. Bo Bóg wie lepiej i warto może za nim pójść. Józefowi wydawało się, że to, co już wybrał z Maryją, jest najlepsze, co mogło go spotkać. Spotkał najpiękniejszą, najcudowniejszą kobietę na świecie, zaplanowali sobie życie, a tu się okazuje, że coś nowego go czeka. I teraz pytanie, czy to jest nowe wino, czy to jest ocet? Jak to ocenić? Pójść za tym, czy się wycofać? I to jest dylemat. I myślę, że wiele takich różnych sytuacji mamy w życiu, przed nami ciągle się pojawiających, czy to wybrać, czy nie, pójść za tym, czy nie. I to nie zawsze chodzi o takie diametralne decyzje, takie poważne, aż na całe życie, ale no nie mniej ważne. I, i też warto wiedzieć, jak sobie z tym radzić. Więc jest pewien taki jakby opis, jak sobie z tym poradzić, takich osiem kryteriów, do których chciałbym was nawiązać, was zachęcić. Tak jakby gama, osiem dźwięków, które jeśli jakoś zagramy razem, to i będą brzmieć po kolei właściwie, to znaczy, że to jest dobre wino. A jeśli nie, no to być może ocet. Być może to jest ten głos złego, a może to jest głos świata, a może to mój głos wewnętrzny, mój duch, który no jest jakoś tam ograniczony czym? Moją historią życia. To, o czym próbowałem mówić na homilii, że każdy z nas ma swoją historię życia i różnego rodzaju trudności i teraz możemy mieć kłopot, bo ten nasz duch może nie do końca właściwie rozeznawać i możemy źle wybrać, więc potrzebujemy odkryć Boży, Boży głos, Bożą propozycję, Boże marzenie, żeby mieć pewność, że to, co wybiorę, będzie lepsze niż to, co ja wymyśliłem. I żeby się nastawić na zmianę w tym, co już jest. Jestem w małżeństwie, jestem w kapłaństwie, podjąłem już jakieś ważne decyzje w moim życiu, ale może się okazać, że Bóg czegoś więcej ode mnie oczekuje, czegoś lepszego jeszcze ode mnie wymaga. Ja jestem siedem miesięcy biskupem, <laughs> jeszcze na gwarancji, więc możecie, wybaczcie mi, jakby coś nie tak. I wydawało mi się, że wszystko już jest poukładane, człowiek ma tam te swoje lata, już tak powoli zmierzch, tak, się zbliża, a tutaj propozycja, tak, która się pojawiła i, i wezwanie, zaproszenie do czegoś więcej.
I, i teraz właśnie, to jest lepsze czy nie lepsze? No ale są kryteria, które jakby wskazały, że lepsze. Więc zaczynamy. Osiem takich dźwięków, żebyśmy się zmieścili w czasie. Pierwsze to jest takie. Anioł przyszedł do niego. Anioł przyszedł do niego. O co chodzi? Chodzi o nasz obraz Pana Boga. Chodzi o to, że czasem mamy taki obraz Pana Boga, że Mu nie ufamy, nie wierzymy. Sobie myślimy, co Bóg może dla mnie, dla mojego życia ciekawego wymyślić. Jak On może wiedzieć lepiej? Tu dużo zależy od mojego obrazu. Co ja myślę o Bogu? Myślę, że to jest bardzo ważne. Co ja o Nim myślę? Bo jeśli Go dobrze postrzegam, jeśli dla mnie jest ojcem, dobrym tatą, no to ja spróbuję Mu zaufać, tak? I w ogóle Go będę chciał słuchać. Powiem, dobrze, Panie Boże, mów, sługa Twój słucha, tak jak Samuel mały mówił. Mów, sługa Twój słucha. A jeśli mam różnego rodzaju historię życia taką trudną, że, że nie ufam Bogu, że się Go boję, że tak jak tam w, w historii ewangelicznej jest ten Bóg straszny, groźny, że się go ten sługa, który otrzymał talent, boi, przestraszyłem się ciebie, bałem się, bo jesteś groźny i zakopałem talent, to mogę za tym talentem, który Bóg mi objawia, nie pójść. Mogę swoje życie zakopać. Mogę jakby zamrozić to, co przede mną jest. Więc pierwsza rzecz to zaprosić tego owego anioła do mnie z propozycją, czyli Bóg przychodzi przez anioła jakiegoś, jakąś propozycją, tak? I teraz pytanie, czy ja chcę za tym iść? Ale od, to zależy od tego, jaki obraz w sercu swoim noszę, obraz Boga. Czy Bóg dla mnie jest tatą dobrym, kochanym, który jest dla mnie życzliwy i na pewno mnie nie oszuka i nie zawiedzie i nie wyprowadzi na manowce i w pole? Czy też, no właśnie, może być takim, który będzie mi chciał zrobić na złość. I teraz są takie różne jakby sytuacje życiowe i, i, i takie jakby wymiary naszego życia, które sprawiają, że źle o Bogu myślimy albo, albo nie do końca właściwie. Pierwszy no to właśnie, że niewłaściwie, bo Bóg jest tajemnicą. My czasem sobie chcielibyśmy Boga tak wytłumaczyć dokładnie i, i, i go zrozumieć, ale On jest właśnie tajemnicą. On jest większy od naszej głowy i stąd go czasem będziemy źle postrzegać. Czasem jak Mojżesz będziemy go widzieć z tyłu, a z tyłu, jak wiemy, możemy się pomylić, kiedy patrzymy na kogoś. Może do kogoś być podobny, możemy go po prostu nie rozpoznać. Drugie, to już właśnie niewłaściwe spojrzenie na Boga, bierze się z naszej historii życia. Że czasem historia naszego życia, najważniejsze dla nas osoby, rodzice, kapłani, nauczyciele, rówieśnicy dla nas istotni, mogą źle nam Boga przedstawiać.
Możemy to, co oni nam powiedzieli o Bogu, przyjąć, a to będzie nieprawda. Możemy jakieś doświadczenie ciężkiego życia, trudnego, bolesnego przełożyć na Boga. Skoro On jest miłością, a ta, a ta miłość moja wyniesiona z domu była taka, i skoro Bóg ma być taki, to ja dziękuję za takiego Boga. Więc to jest jakby drugi problem. A trzeci to moje własne grzechy. Często jest tak, że kiedy zaczynamy grzeszyć, nie umiemy sobie poradzić z grzechem, to Bóg nam się jawi jako ktoś straszny, ktoś, kto się będzie mścił, kto będzie groźny, będzie nas prześladował i uciekamy od Boga. Więc nasz grzech może być problemem w rozeznawaniu, w podejmowaniu właśnie tego lepszego marzenia Boga o mnie. Tak więc to jest ten pierwszy ważny, taki ważne kryterium w tym, żeby no właśnie umieć wybrać właściwie. Anioł przyszedł do niego z, z propozycją Bożą. Jaki Bóg dla mnie jest? Jeśli jest dobrym ojcem, jeśli mogę mu ufać, jeśli mam z nim więź, dobrze, no to mów, aniele, co masz do mnie do powiedzenia, tak? I teraz jest kolejna rzecz. Józefie, synu Dawida. Józefie, synu Dawida. I potem na końcu mamy, stało się to wszystko, by spełniło się słowo pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami. O co chodzi? To są cytaty z Pisma Świętego. Słowo Boże. To jest kolejne kryterium. Pierwszy obraz Boga, jaki mam, a drugi to, czy to, co ja chcę wybrać, co mi się jawi jako propozycja, jako to, co Bóg chce mi powiedzieć, jest uzgodnione słowem, ze Słowem Bożym. Czy to jest zgodne z nauczaniem Kościoła? To, co chcę wybrać, ta propozycja, która mi się jawi. Józef słyszy, Józefie, synu Dawida, to jest proroctwo, nie? To jest proroctwo mesjańskie, syn Dawida, tak jest wprowadzony w taką niesamowitą Bożą obietnicę. Syn Dawida to jest nazwa, którą by chciał każdy Izrael, Izraelita usłyszeć. Tak nazywano tylko Jezusa. Z Nazaretu był nazywany synem Dawida i drugi to jest właśnie Józef. A więc na pewno jest to jakaś Boża obietnica, to jest zgodne z Bożym Słowem. I potem oto Panna pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel. Jego oblubienica jest w stanie błogosławionym i Słowo Boże mu to potwierdza. Panna pocznie i porodzi syna. To jest zgodne z Bożym Słowem. To może być Boża propozycja. Chodzi o to, żeby nie, nie opierać się tylko na jednej, bo niektórzy tylko tak na przykład na chybił trafił, otwierają, otwierają Słowo i, i za tym idą. To może być niebezpieczne, dlatego mamy te pozostałe kryteria. Niemniej musi to być zgodne z Bożym Słowem. Nie może być to wyłączny tylko, wyłączne kryterium, ale trzeba się z tym zmierzyć. Młodzi mnie często pytali, kiedy katechizowałem, czy, czy w duszpasterstwie akademickim, pytali, gdzie jest napisane w Piśmie Świętym, że nie wolno współżyć przed ślubem. Gdzie tak jest napisane? Ja im mówię zaraz na początku, to jest tak ważne, że zaraz na początku. Opuści człowiek ojca i matkę i połączy się ze swoją żoną.
Nie narzeczoną, nie konkubiną, nie koleżanką, tylko żoną. To jest już na początku. Więc to, co chce wybrać, czy jest zgodne z nauczaniem Kościoła i ze Słowem Bożym. Więc to jest ważne kryterium, bo dzisiaj wielu wybiera i potem tłumaczy, że, że no przecież no, tak rozeznałem i to jest dobre, ale Słowo Boże mówi co innego. Znany taki muzyk spotkał Jezusa przez pewnego przyjaciela swojego, który tam pracował z nim. No i chciał zacząć chrześcijańskie życie, znalazł taką kobietę cudowną, inną niż żona i chciał się z nią związać i żyć z Jezusem. A on mówi, słuchaj, ale ty masz żonę, nie możesz się z nią wiązać. No jak to? No nie możesz, bo ty masz żonę zaślubioną. No i ponieważ ta miłość do Jezusa i, i ta więź z Nim była mocna, dlatego postanowił na nowo rozpocząć naprawianie małżeństwa i udało mu się i żyje z żoną dzisiaj. Więc czy to jest zgodne ze Słowem Bożym? To jest to drugie kryterium.